Powiatowy konkurs Łańcut 1925 w tym roku przybrał formę gry miejskiej. W wydarzeniu wzięły udział drużyny ze szkół podstawowych z Łańcuta oraz Szkoły Podstawowej w Markowej, a także studenci Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania z Rzeszowa. W rywalizacji uczestniczyło łącznie 9 drużyn, w tym 30 osób reprezentujących środowiska akademickie. Zadania konkursowe wymagały od uczestników zarówno wiedzy historycznej, językowej, jak i dużej kreatywności oraz umiejętności pracy zespołowej.
Uczniowie mieli przygotować trasę, do tej trasy wybrać to, co według nich jest najbardziej atrakcyjne w tym mieście i oprowadzić zagranicznych turystów w języku angielskim. Z Wyższej Szkoły Zarządzania w Rzeszowie. Skąd taki pomysł? Przede wszystkim mieć okazję kontaktu z żywym językiem jest to coś, twierdzę, bardzo ciekawego i atrakcyjnego dla ucznia, żeby wyjść z ławki i żeby móc poznać bliżej inną kulturę.
Szczególną uwagę zwróciło zaangażowanie w przygotowaniu strojów inspirowanych latami dwudziestymi XX wieku. Pomimo niesprzyjającej pogody drużyny z dużym zaangażowaniem realizowały zadania konkursowe w przestrzeni miejskiej, wykazując się wiedzą, pomysłowością i umiejętnościami organizacyjnymi.
Na początku byliśmy w farze, potem w zamku i w parku. Następnie byłyśmy w powozowni, w maneżu i synagodze i powiedziałyśmy tak krótko o ławeczce cetarskiej.
You had the plan of the see something again here?
Yes, I would love to come and see the castles again because I did not see much, but I really want to come back and get at least like the whole tour of the castle. I really want to see that.
Bardzo fajnie poznaliśmy nie tylko, bo sami się nauczyliśmy historii przy okazji uczenia na ten konkurs, nauczyliśmy naszych przyjaciół, nauczyliśmy się nawzajem różnych słów, zwrotów. No i uważam, że to było dla nas bardzo wartościowe przeżycie.
Czy dowiedzieliście się przy okazji czegoś o waszych gościach?
Tak, dowiedzieliśmy dużo się, nawet nauczyliśmy się niektórych słów po na przykład arabsku, jakie są ich kultura, jakie są szkoły, dlaczego przyjechali, co studiują. Naprawdę super się nam rozmawiało, super otwarci ludzie. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie było i bardzo się cieszę, że mogłem brać udział.
Okay, how many things you learn about Łańcut?
The castle. They educated me about who built the castle, how he behaved, and then they took us to the beautiful church and showed us the things. <laughs> It was really nice. And then we walked in the park. They were telling us lots of things about Poland, and then I was telling them about my country and then the other students' country. So it was really nice.